Kodowaniem zajmuję się już od 7 lat. W mojej pracy zajęcia z kodowania sprawdzały się rewelacyjnie. Swoje doświadczenie oraz pomysły przelałam na papier. W tych książkach można znaleźć propozycje zabaw offline, czyli zabaw z wykorzystaniem maty do kodowania, kolorowych kubków, klocków, obrazków. W każdej książce znajdziemy inne zabawy. Dla osób pracujących z najmłodszymi, z dziećmi w wieku przedszkolnym, idealna będzie książka Kodowanie na dywanie w przedszkolu. Tutaj krok po kroku opisuję zabawy od dzieci najmłodszych, trzyletnich, poprzez czteroletnie, pięcioletnie, aż dochodzimy do zerówki. Dla dzieci w wieku przedszkolnym przeznaczone są też ćwiczenia, zeszyt ćwiczeń, czyli kontynuacja pracy na macie do kodowania. Tutaj mamy różnego rodzaju zabawy utrwalające to, co wcześniej dzieci poznają w ruchu i w zabawie. Kolejna propozycja to obrazki w rymowankach ukryte. W tej książce znajdą Państwo 100 gotowych obrazków. Do każdego z obrazków mamy przygotowaną instrukcję rymowankę, mamy też rozpisane koordynaty. Obrazki pogrupowane są porami roku, czyli każda pora roku to 25 kolorowych obrazków. Swoją przygodę z kodowaniem, z książkami zaczęłam od tej pozycji. Ta będzie dobra zarówno dla osób pracujących z dziećmi w wieku przedszkolnym, jak i w wieku wczesnoszkolnym. Część druga kierowana bardziej dla nauczycieli pracujących z dziećmi w wieku wczesnoszkolnym. Kolejna książka tym razem łączy zabawy offline'owe, czyli z kubeczkami, z matą, z zabawami z wykorzystaniem technologii, a dokładnie Scratcha Juniora. Kodowanie na dywanie Vademecum to książka pigułka wiedzy. Tutaj krok po kroku opisuję, czym jest kodowanie z dziećmi w wieku przedszkolnym i z dziećmi w wieku wczesnoszkolnym.